Witam koleżanki i kolegów. No ktoś mnie pytał, co tam u mnie z młodymi. No to proszę. <laughs> Tak latają. Rozpiździucha totalna. Po prostu Meksyk na niebie. Ale tak ma to wyglądać. W tym roku nie chcę, żeby latały za wcześnie. Nie tak jak w zeszłym roku, że w maju już po 2 godziny mi latały, a później jak przyszedł sezon, to chęci do latania nie było. Nie, teraz je tuczę, rzadko wypuszczam. One mają tylko sobie zapoznawać się z tym krajobrazem dookoła i tak to wygląda. No na niebie jest po prostu rozpierducha. Wszędzie po dachach. Tam na dachu, tam na dachu. Podejrzewam, że na każdym dachu dookoła jakiś mój gołąb siedzi. Ale jakoś się później schodzą. Mija 2 godziny i trochę już reakcji jakiejś tam na... O, jak do słońca się rozkłada. Jakieś tam trochę reakcji na wołanie już jakieś reakcje są. Także te pierwsze takie nauki. O, lubią słoneczko, proszę. Jakieś pierwsze nauki są. No i co tu więcej mówić o nich? Jak do tej pory jednego młodego usunąłem, a jest ich 52, 3 sztuki, jakoś tak. Szczerze powiem, nie liczyłem przez ostatni tydzień lub nawet dwa, bo nie mam na to czasu. Możliwe, że są jakieś straty na tych oblotach. Jednego gołębia mi Anglik przyniósł gdzieś tam z ulicy, rozbity był, ale przeżył. Przeżył. 2-3 dni w ogóle nie chodził. O, widać, że one w ogóle kondycji nie mają. Sapią, 2 kółka zrobią nad tym, nad gołębnikiem i już dzioby pootwierane. No ale mówię, w tym roku tak to ma wyglądać. Czy to się uda, zobaczymy. Tak więc jeden młody usunięty, dziwnie gdzieś tam katary go wzięły, oczy załzawione, no to długo nie czekałem, usunąłem go szybciutko. Reszta na razie jest ok. Tfu, tfu, tfu. Wypluć i odpłukać. No i tylko, proszę, biesiada. Biesiada na dachu, łapanie promieni słonecznych. Ich jest dużo więcej. Te niektóre rzeczywiście może już gdzieś poleciały, bo tak na dachu ich dużo nie widzę. Także może być tak, że niektóre już zaczynają latać trochę dalej, co akurat mi się nie podoba za bardzo. Troszeczkę za wcześnie, 28 maja. Tak myślałem je ruszyć od połowy czerwca mniej więcej. Zobaczę, jeżeli się okaże, że te... Bo gdzieś z 20 sztuk jeszcze brakuje. Jeżeli te 20 sztuk rzeczywiście odeszło, to będę musiał jeszcze mniej je wypuszczać i podkarmiać. Niech się tuczą, niech rosną.
Tak, definitywnie brakuje z 20 gołębi. Także one może już rzeczywiście poleciały. A tu pojedynczy gołąbek dochodzi. Gdzieś się porozlatywały. Także no z młodymi jak to z młodymi, wiadomo. Fajnie popatrzeć, jak się pasą. Fajnie je karmić z ręki. A później czy się odwdzięczą na lotach, to już jest inna sprawa całkowicie. Co, tyle chyba o młodych. Do później. Ale to dobre. Wow. Witam wszystkich miłośników piwa, przepraszam, gołębi. Cóż, sobota. Następny lot, siódmy, ósmy lot. Lot króciutki, lot z Buckingham, 110 mil z groszami do mnie, czyli jakieś 176-177 kilometrów. Pogoda, jak widać, bardzo ładna. Są chmurki, nieraz się słońce pokaże, nieraz troszeczkę ciemniej, ale jest suchutko. Wiatr południowo-zachodni, więc gołębie mają pierwszy lot z wiatrem. Troszeczkę spychający, ale ogólnie z wiatrem. Także ten sezon taki dosyć, dosyć ciekawy jest, bo do tej pory wszystkie loty były pod wiatr. Króciutki lot, więc jakiegoś szału nie przewiduję. Na sprincie jak na razie te moje gołębie są za wolne. I mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu, jak wyślę je za kanał, że z Francji troszeczkę lepiej to będzie wyglądało. Ale to są oczywiście moje nadzieje. W tygodniu co się działo, to tam widzieliście. Młodziki pokazałem, to jeszcze jest rozpierducha totalna, więc za bardzo nie ma czego pokazywać, aczkolwiek wczoraj już były pierwszy raz w koszu. Spędziły parę godzin. No i działo się rzeczywiście, młócka była niesamowita. Pozwólcie, że wezmę łyka, bo jest poranek, 9:11. Dobre piwo. Więc wracając do dzisiejszego lotu, wypuszczone gołębi 7:15, więc lecą już godzinę 42. Daniel obliczał na godzinę 55, więc zobaczymy, czy trafi. Ten wiaterek raz jest mocniejszy, raz słabszy. A tam już gołębie idą, ale w drugą stronę. To znaczy, że to będą z innej federacji. Myślę, że rzeczywiście około 10 minut te gołębie powinny się pokazać. Wysłałem 14 samic.
4 zostawiłem w domu. Zostawiłem 4 samice, które pójdą na kanał. Postanowiłem wysłać je z jajek, a ogólnie 10 samców, 10 samic wyślę na kanał, za kanał i będą z różnych motywacji, więc 4 samice pójdą z jajek, 6 samic pójdzie z totalnego wdowieństwa. Z klasycznego, no, samce zostają. Na ten lot, tak jak powiedziałem, poszło 14 samic i 8 samców. Tak dla zmyłki też wysłałem, żeby się przeleciały. Żeby nie było tylko, że one siedzą. Wiatr sprzyjający dla samców, wiadomo, one nie lubią ciężko pracować, więc mam nadzieję tylko, że za daleko nie przelecą. Wiadomo, że te samce u mnie nie są trenowane, nie jest im czas poświęcany, tak jak samicom, więc tutaj nie spodziewam się czegokolwiek po nich, aby tylko wróciły. To jest tylko to, co mają zrobić. No i cóż, kamerkę zaraz przestawię. Ja piweczko sobie sączę, czekając na gołąbki. W domu cisza, spokój, wszystkich wywiozłem na wakacje, a ja chill out w domciu. Kwiatki kwitną, gołąbki gruchają. Czego chcieć więcej od życia? Oje, wygranej. <laughs> Tego mi brakuje w tym sezonie. Masakroza. Dobra, koledzy. Pozdrawiam. Do rychłego. Zaraz, zaraz powinny gołębie się pokazać. Lecą godzinę 44. Więc jeszcze troszeczkę i powinny się pokazać. No niestety. Pierwszego gołębia przegapiłem i uwierzcie mi, że stałem tutaj cały czas. Skąd ona przyleciała, nie mam pojęcia. 2 godziny, 2 minuty. Także dużo później niż żeśmy liczyli. Nie wiem, czy ona z północy, czy z południa. Nie mam pojęcia. Jakim cudem ją mogłem przegapić, jak ja cały czas tutaj jestem. Pierwsza samica przyleciała, ta, która do tej pory raczej gdzieś tam się plasowała w połowie lub przy końcu. I to jest bardziej z tych dalszodystansowych roczna samica, więc raczej te szybkie przeleciały. Nie wiem, jakim cudem ona, skąd ona przyleciała, nie wiem. Nie mam pojęcia. Także raczej lot będzie przewiany. Gołębie chyba przeszły. Obadamy. Jest 9:33. 9:32 był ten pierwszy odbity.
Chodź, chodź, chodź. No skąd one przylatują? Chodź, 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 chodź. Po raz kolejny nie zobaczyłem, skąd przyleciała. No kurde. Chodź, chodź, chodź. Znowu gołąbek, który zawsze z reguły później przylatywał. Ale skąd one przychodzą, naprawdę nie wiem. Może ktoś zza garażu je wypuszcza. Nie mam pojęcia. Nie wiem, jak mam się ustawić, żeby je widzieć. Skąd ono... O, jest następny. I zobaczcie, skąd przyleciała. Nie wiem. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Jak na razie wszystkie roczne. Nie ma dwulatek i trzylatek. Skąd one chodzą? Kurde. A tu! Aha, wszystko wiadomo. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Wszystko z północy na to wychodzi. Czyli gołębie przeleciały. Chodź, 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 chodź. I kolejna roczna. No teraz po prostu chyba muszę tutaj patrzeć. O, jest następny. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. I jest następny gołąb. Na razie 5 rocznych. O, to jest trzylatka dopiero. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Niestety gołębie przewiane. No i na razie same samice, nie ma ani jednego samca. No ale to było do przewidzenia. Samce to oby tylko przyleciały. Bo cudów to się po nich nie spodziewam. <laughs> Ale żebym ja nie zobaczył pierwszych trzech gołębi, skąd przyleciały, to jest po prostu... Ta perła chyba działa. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Z północy przyleciała niestety. Także te wszystkie najszybsze gołębie to jest ta moja najbardziej pewna trzylatka. Najszybsza z tych jak na razie gołębi. No i tak jak mówiłem, te najszybsze niestety przeleciały. A przy takim wietrze, z takimi lotami trzeba się liczyć niestety.
A jest 9:39, czyli minęło 7 minut od pierwszego. Gdzie ty jesteś? Chodź, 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 chodź. Chodź, perła, gdzie ty jesteś? O, jest. Chodź, o, jest pierwszy samiec. Chodź, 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 chodź. No chodź, chodź. No idź, siadaj, idź. To chyba jest najbardziej pewny samiec, którego mam. To jest trzylatek. Dwu czy trzy? Trzy. Trzylatek od Michała z Walsall. I to jest chyba z samców najbardziej pewny. No ale z północy, no czego się spodziewać? Żeby te reszty sierot tych samców sobie dała radę jeszcze. Chodź, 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 chodź. No jest drugi samiec. Chodź, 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 chodź. Na co ty czekasz? Na co czekasz? Chodź, chodź, chodź. A to jest gołąbek z tych moich jeszcze dawniejszych prób z Wieśka Tokarczyka gołębiami. To jest chyba jeden z nielicznych, które zostały samców z tej linii Engelsów ciemnych. O, tam idzie kupa gołębi. O, dopiero jakieś gołębie zobaczyłem, ale bardzo wysoko idą, więc one pewnie z innej federacji, no bo z mojej federacji to już pewnie wszyscy odbili. A ja teraz będę się tu czaił. Dwa samce jak do tej pory. A gołębi razem 9 sztuk. No powiem wam, że schodzą się <laughs> naprawdę jakoś słabo. No i dwa samce, które nie były w ogóle trenowane, czas nie był poświęcany im. Dwa samce wyprzedziły niektóre samice. No to już w ogóle jakieś jajca są, nie? Ciekawe, gdzie te sieroty poleciały.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. No cóż. 13 gołębi. 13 gołębi minęło prawie 20 minut. Także lipniasko to wygląda. Jeszcze dycha leci, czy dycha? Nie, co ja gadam, nie. 7 gołębi jeszcze leci, także w większości samce. 6 samców i jedna samica. Także na tym, koledzy, zakończymy. Nie przewiduję raczej żadnych cudownych jakichś zjawisk typu dobrze przyleciały, bo wszystko przyleciało raczej od północy. Skoro ja patrzyłem cały czas w kierunek, a nie widziałem gołębi, to znaczy, że one z tej strony przychodziły i dlatego tych pierwszych gołębi nie widziałem. Dopiero później człowiek się obudził, że to jednak w drugą stronę trzeba patrzeć. Dobra. Wyniki oczywiście na sam koniec. Zobaczymy, jak one przyleciały, ile im zabrakło, no i czy będą straty wśród samców, bo samice wiem, że sobie poradzą, ale z tymi samcami to nie jestem niczego pewien, więc okaże się na koniec. Pozdrawiam, dzięki za oglądanie, za wsparcie, za komentarze. Do następnego. Trzymajcie się. No dobra, jeszcze rzutem na taśmę, jeszcze jednego. I to przyleciała ostatnia samica. Więc teraz tylko same samce zostały. Pozdrawiam, koledzy. Witam wszystkich zainteresowanych. Szybciutko, niedziela, już 15:33, dopiero listę odebrałem. Ze względu na to, że mi nie było. Po, zdaje się, 16 gołębiu musiałem wyjechać, więc zegar odłączyłem, zawiozłem tylko do klubu, żeby oni tam resztę zrobili, ja musiałem wyjechać. No i jak to wyglądało? Tak jak przewidywałem. Gołębie przewiało, więc nie można było liczyć na żaden sukces. Dwóch samców brakuje z tego wszystkiego, co wysłałem, więc z tymi samcami to się liczyłem, że one mogą później przyjść. Zobaczymy, czy dolecą. Do dzisiaj, do tej obecnej chwili ich nie ma.
Jeżeli chodzi o klub, nie mam listy z rezultatów w klubie, bo drukarka się zepsuła. Mam tylko listę z tego, jak przylatywały, ale to żeście widzieli, więc nie będę się powielał. Na zegarze mam odbitych tylko 16 gołębi, bo musiałem po prostu wyjechać. Jeżeli chodzi teraz o federację, to nasz klubowy gołąb pierwszy McCarthy'ego zaczął się chyba od 55 w federacji. 66 hodowców, 1070 tam parę ptaków. I był od 55. Mój gołąb zaczynał się dopiero od 133. Także spora różnica. Ja miałem 31,50 z groszami, a w klubie był 28 minut po której to było? Kurczę, już nie pamiętam. Dziewiąta. Tak, 9:28. Z tym, że on miał milę mniej, więc około 3 minut straciłem na tym locie. Progresu jako tako nie zauważyłem absolutnie. Czegoś brakuje. Ale ja mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu, jeżeli będzie ten lot z kanału, to troszeczkę lepiej mi to wyjdzie. W Midlands National. Ten tydzień jest jaki jest. No, gołębie z wiatrem poleciały i musiały później wracać. Dobrze, przebitki tylko zrobię z tych list. Tą listę jak przylatywały i z federacji przebitki, bo tak jak wspomniałem, klubowej nie mam, drukarka się zepsuła. Wszystkich pozdrawiam i do następnego lotu.
Mało, ciągle za mało.